Cośmy przed chwileczką usłyszeli, jest początkiem tak zwanego kazania na górze Pana Jezusa. Słyszeliśmy, że Pan Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. Usiadł, czyli naucza ex cathedra, najbardziej uroczysty sposób nauczania w Kościele. Papież, jeżeli siada, no właśnie na swoim tronie i zaczyna przemawiać w imię Jezusa Chrystusa, to jego nauczanie jest tak zwanym nauczaniem uroczystym, no i zobowiązującym nas wszystkich do respektu wobec tej prawdy wiary, którą określamy dogmatem, nie paradygmatem, ale dogmatem, czyli prawdą wiary objawionej nam przez Boga i głoszonej przez Kościół. A więc kiedy widzimy dzisiaj oczyma naszej wyobraźni Pana Jezusa zasiadającego przed nami i zaczyna On do nas przemawiać ex cathedra w sposób wyjątkowo uroczysty, tak tylko i wyłącznie na marginesie, Mahatma Gandhi, nie chrześcijanin, w momencie, kiedy no właśnie poczytał sobie ten fragment Ewangelii według świętego Mateusza, miał taki właśnie bardzo zbożny pomysł, żeby no, stać się uczniem, wyznawcą Jezusa Chrystusa, gdyby nie nieszczęście, które go spotkało, czyli no właśnie miał okazję spotkać tych, którzy no bynajmniej zewnętrznie przyznawali się do przynależności do Jezusa Chrystusa, którzy go tam pobili, wyrzucili z pędzącego pociągu i do końca życia, przyznam się, że to raz gdzieś tam to świadectwo dotknąłem, ale ono gdzieś tkwi w mojej pamięci jako swoisty wyrzut sumienia za tak zwany grzech cudzy, dlatego że wówczas Mahatma Gandhi miał powiedzieć taką bardzo gorzką dla nas rzecz, oby nieprawda, że Ewangelia i jego Chrystus jest czymś cudownym. Chrześcijanie są, no właśnie, byle jacy, dlatego nie chcę ich znać. A to właśnie efekt nauczania Jezusa Chrystusa na górze. Ktoś będący poza Kościołem, w momencie, kiedy dopuścił do głosu Jezusa Chrystusa w swoim życiu, pozwolił mu mówić, wypowiedzieć do niego kazanie. Czasami słyszymy tego typu gdzieś tam przepychanki, że papież powiedział kazanie, ktoś tam twierdzi, że to nie było kazanie, tylko to była homilia. No właśnie, niech to będzie, że jednak mamy do czynienia w piątym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza z kazaniem na górze. Kazanie, czyli Pan Jezus daje nam, no właśnie, konkretne wskazania.
Wytyka nam, co należy zrobić, pokazuje, daje nam wskazania, życiowe wskazania. I żeby dobrze zrozumieć ten fragment właśnie kazania na górze, on skończy się za jakiś tam czas powszechnym powołaniem każdego z nas tu siedzących do wejścia na drogę doskonałości. Powołanie do doskonałości. Święty Paweł trąca ten temat. Przyjrzyjcie się, bracia, ja dołożę i siostry, powołaniu waszemu. I to słowo nie może być nam obce, dlatego że jednak Bóg nas, każdego z nas, powołuje, On nas wzywa, wskazuje bardzo, ale to bardzo konkretny cel do osiągnięcia. Powołanie to wskazanie celu, który jest do osiągnięcia, stanu, który powinniśmy wypracować sobie poprzez współpracowanie z łaską Boga, czyli dokładnie poprzez współpracowanie z Jezusem Chrystusem, który jest między nami fizycznie obecny po wszystkie dni, aż do skończenia świata w sakramencie Eucharystii. Między innymi właśnie w tym również powinno się wyrażać to nasze współdziałanie, jeżeli chodzi o nieustanne nawiązywanie komunikacji z Jezusem Chrystusem eucharystycznym. I tak jak wspomniałem, kazanie na górze no, zakończy się takim wezwaniem do tego, abyśmy byli doskonali. Bądźcie wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski, aby, no właśnie to w kontekście doświadczeń negatywnych z ludźmi przyznającymi się przynajmniej zewnętrznie, no bo trudno mówić o wewnętrznej przynależności i zgodności z nauką Jezusa Chrystusa, Mahatmy Gandhiego, aby ludzie widząc, czyli doświadczając waszej dobroci, waszych dobrych uczynków, chwalili Boga, który jest w niebie. Bardzo ściśle określona technologia zachowania, technologia zbawienia, technologia ewangeliczna, jeżeli chodzi o, no właśnie, aplikowanie jej w nasze życie. I pozwólcie, że dzisiaj, no tak trochę w kontekście tych wskazań Jezusa Chrystusa w kazaniu na górze dotkniemy tak z pozoru niewspółbrzmiące bezpośrednio z treścią owych błogosławieństw, ale pośrednio rzeczywiście wypływające z tychże właśnie wezwań do tego, abyśmy byli cisi, pokorni, ubodzy, łaknący i spragnieni sprawiedliwości czystego serca, czyli żebyśmy byli ludźmi, którzy są ewangelicznie uformowani.
A chciałbym Was zachęcić do wysłuchania fragmentu nauczania świętego Józefa Sebastiana Pelczara, które jest zadzierzgnięte z jego podręcznika, no właśnie dobrze pojętej obyczajowości chrześcijańskiej, tak zwanego savoir-vivre, zatytułowane Zwyczaje towarzyskie. A mowa jest nie o byciu błogosławionym, ale o, mój Boże, taka bardzo potrzebna nam rzecz na co dzień jak grzeczność. Nie grzeszność, tylko grzeczność. Dobrze wiemy, że przyjemniej jest spotkać człowieka grzesznego, grzecznego, przepraszam, aniżeli grzesznego. Co to takiego jest owa grzeczność? Bo grzeczność, co jest, to każdy z nas z doświadczenia osobistego wie. Posłuchajmy. Grzeczność jest to dyskretne i baczne staranie się, aby w całym zewnętrznym zachowaniu okazywać ludziom szacunek i życzliwość. Nie ogranicza się jednak ona do zewnętrznych tylko form, ale jest wyrazem usposobienia pełnego miłości, pokory, skromności i dobroci. To też słusznie nazwano ją wonią tychże cnót. Grzeczność, pojęta jako cnota i z cnoty wypływająca, jest koniecznością, jest konieczną spójnią życia towarzyskiego i poniekąd obowiązkiem wszystkich chrześcijan, a tym więcej wszystkich kapłanów. Kapłan bowiem powinien przede wszystkim odznaczać się pokorą, skromnością, uprzejmością i dobrocią, by być naśladowcą boskiego Mistrza, który wszystkim dobrze czynił, i świętych sług Jego, którzy bez wyjątku tymi cnotami jaśnieli. A jakże ma być prawdziwej grzeczności i dobrego tonu? Służą i pomagają ku temu odpowiednie prawidła i przepisy. Jedne prawidła pod tym względem są ogólne i obowiązujące wszystkich chrześcijan. Głównym tu kodeksem jest Ewangelia, pierwszy zaś paragraf tak opiewa: kochaj Boga nade wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Miłość życzliwa, uczynna i sprawiedliwość, nakazująca oddać każdemu, co mu się słusznie należy, to są prawdziwe podstawy dobrego tonu.
Aby przyswoić sobie te podstawowe prawidła, trzeba z jednej strony unikać wad im przeciwnych, jak pychy, samolubstwa, samolubstwa, drażliwości, lenistwa, uporu, szorstkości, przywiązania do wygód, kaprysów, dziwactw i temu podobnych. Z drugiej zaś ćwiczyć się w tych cnotach, których grzeczność i uprzejmość jest wykwitem, a mianowicie w miłości, dobroci, pokorze, zaparciu się i roztropności. Człowiek dobrze wychowany jest grzeczny, stara się o piękne formy nie dla pozoru, lecz dlatego, że je uważa za najistotniejsze przejawy zewnętrznej dobroci, uprzejmości i szacunku, jaki żywi do swych bliźnich. Całym pięknem i powabem grzeczności jest to, że jej początkiem jest miłość dla ludzi, obawa ubliżenia im i zrobienia przykrości. Naturalnie, że grzeczność powierzchowna wcale nie wystarcza. Od tego na przykład, kto kłania się wytwornie, zachowuje się z pozoru jak człowiek prawdziwie dobrze wychowany, a zdradza się mimo to ze swoją złośliwością, każdy się usunie, a wszyscy po cichu będą go niecierpieli. Człowiek dobrze wychowany jest dla wszystkich życzliwy, przychylny, uprzejmy i szlachetny, nikogo nie obraża, znosi nawet pewne napaści, nie nosząc się wciąż z myślą dokuczania drugim, nie podejrzewa też innych o złe zamiary i myśli, pragnie ludzkość całą znać tylko z pięknej strony. Jego bronią i siłą sumienie, prawo i dobro, którymi kieruje się przez całe życie. Zachcianki swe i żądze umie poskramiać, błędy wykorzeniać, a dążyć do coraz większej szlachetności, ceniąc przy tym siebie niżej od innych, a nie odwrotnie. Człowiek dobrze wychowany jest przede wszystkim człowiekiem prawdziwie zacnym. Ma przy tym odwagę w wypowiadaniu swych poglądów, zasad i uczuć. Wie też, że dla każdego człowieka zacnego bije choć raz w życiu godzina ofiary i poświęcenia się dla drugich. Stąd też nie cofa się nigdy przed żadną przysługą, czy to kapłańską, czy obywatelską. Człowiek dobrze wychowany nie powoduje się nigdy przewidzeniami lub kaprysami. Nikt też lepiej od niego nie umie wywiązać się z tych drobnych, codziennych powinności wobec innych, bo nikt nie pragnie silniej od niego uszczęśliwić wszystkich wokoło siebie.
Prawda, że to wszystko wymaga wyrzeczenia się wielu własnych upodobań, wygód, ale któż więcej, aniżeli kapłan ma obowiązek na to się zdobywać? Są prócz tego pewne prawidła szczegółowe, czyli tak zwane formy towarzyskie. O ile są one powszechnie przyjęte, nie można ich lekceważyć, po pierwsze dlatego, że one tworzą niejako kodeks, więź i ozdobę życia towarzyskiego, które bez nich byłoby nieraz nieznośne, a po wtóre, że one nadają człowiekowi pewną ogładę i stanowią zewnętrzną cechę dobrego wychowania. Znajomość form towarzyskich i dobre posługiwanie się nimi jest to umiejętność i sztuka życia, której się długo trzeba uczyć. I jeszcze fragment yy, nauczania, nauki księdza Witkowiaka. Zasady savoir-vivre określają nasze postępowanie w kościele, w domu, na ulicy, przy stole, przy pracy, przy zabawie, postępowanie dzieci wobec rodziców, podwładnych wobec przełożonych, młodzieży wobec starszych, mężczyzn wobec kobiet i tak dalej. A więc określają te same sprawy życiowe, które normują religia i etyka. Jeśli zatem przepisy te, a tak jest w większości przypadków, zgadzają się z normami moralnymi, jeśli pomagają człowiekowi w opanowaniu egoistycznych instynktów, jeśli są wyrazem takich cnót społecznych jak miłość, życzliwość, grzeczność, uprzejmość, hojność, gościnność, skromność i tak dalej, jeśli przeciwdziałają złym, a umacniają nas, w nas dobre nawyki w oparciu o odwieczne prawa, wtedy nie wolno ich lekceważyć nie tylko dla nich samych, lecz także ze względów moralno-religijnych. Świadome ich lekceważenie w takich wypadkach mogłoby być równoznaczne z lekceważeniem lub przekroczeniem prawa moralnego, na którym się opierają, a więc mogłoby być grzechem. Dlaczego właśnie te fragmenty dzisiaj pozwoliłem sobie przydźwigać do świątyni, by użyć ich w czasie kazania? No właśnie po to, żeby sprowadzić na ziemię słowo błogosławieni.
Że ten stan między innymi jest do osiągnięcia poprzez fakt praktykowania bycia, no właśnie, grzecznym, czyli dobrze wychowanym przez Jezusa Chrystusa na co dzień, który, no właśnie, stawia przed nami cel do osiągnięcia. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski, aby ludzie, widząc wasze dobre życie, chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.